Witam Was dzisiaj z Australii, z Melbourne. E, przechodziłem taką pewną uliczką tutaj ciekawą i e, naszły mnie pewne przemyślenia, o których chciałbym Wam powiedzieć. E, mianowicie uliczka się nazywa A C D C Lane. E, to jest w takim e, obszarze, gdzie dużo e, graffiti jest i tam też ciekawe, fajne graffiti są. E, ale nie to, e, nie to wzbudziło moje zainteresowanie, tudzież e, nie nad tym się zastanawiałem. Zastanawiałem się nad tym, co ci ludzie zrobili, albo inaczej, co zrobili innego, że e, oni za życia e, dostali ulicę z ich nazwą. Nie wiem, może gdzieś indziej jeszcze na świecie są e, ulice o nazwie A C D C, e, no ale w każdym bądź razie tutaj w Melbourne na pewno taka jest. Nie wiem, ilu z was e, za życia otrzymało e, ulicę e, o ich na, o, z jego nazwą, z jego, o jego nazwisku. Ja bynajmniej takiej nie, na razie nie otrzymałem. Jeśli ktoś otrzymał, to prosiłbym o, o odpowiedni komentarz. E, niezależnie od tego, co się myśli o ich muzyce, ja nie jestem jakimś, nie wiem, fanem A C D C, chyba nigdy tak specjalnie nie słuchałem. Był jakiś okres, gdzie słuchałem więcej rocka, ale nie wiem, A C D C jakoś nie szczególnie mi podchodziło, już nie mówiąc o tym, em, o stylu życia, czy no nie wiem, e, powiedzmy światopoglądzie tych ludzi, tak? Ale niezależnie od tego, co się myśli o, o nich, jednak coś musieli zrobić takiego, że e, władze miasta, albo może, no nie wiem, jakaś grupa ludzi, nie wiem, kto o tym decyduje, prawdopodobnie władze miasta, zadecydowały, żeby nadać e, nazwę A C D C jednej z ulic. I się zastanawiałem, co oni takiego zrobili. No na pewno, e, żeby otrzymać ulicę za życia, e, to nie należy zwlekać, tak? Oni na pewno po prostu działali. Szybko, znaczy szybko, wcześniej działali na tyle, że mogli tyle rzeczy dokonać, czy taki sukces osiągnąć, żeby już za życia albo tylu fanów zdobyć w ich przypadku, czy wyznawców, nie wiem, e, e, żeby za życia już e, otrzymać taką ulicę. Tak, to jest jedna rzecz. E, e, ale e, ja zauważyłem, że dużo ludzi po prostu e, pyta po co, dlaczego, a po co to robisz, a, albo ja, e, po co mam to robić, po co nie lepiej po prostu, no nie wiem, e, odpocząć, poczekać, a może się coś zmieni, może będzie lepiej i tak dalej. E, zamiast pytać dlaczego, e, pytajmy lepiej dlaczego nie, dlaczegoż by nie, tak? Bo jest tak, że po prostu jak zaczniemy coś robić, to to prowadzi do e, często nie, e, no nieoczekiwanych rezultatów. Po prostu jesteśmy, e, jakąś drogę podejmiemy, jesteśmy za rok, za dwa lata w takim miejscu, o którym byśmy w ogóle nie przypuszczali, że tam możemy zajść e, w sensie dosłownym i przenośnym, że możemy czegoś takiego dokonać.
E, podam wam przykład. Ja na przykład nie chcę was tutaj siebie jako przykład podawać w, w takim sensie, że no tutaj róbcie to co ja, czy tego. Nie, po prostu chcę wam powiedzieć z mojego doświadczenia, jak to wygląda. I parę przykładów z mojego życia, bo po prostu sam tego do, doznałem i, e, i chcę pokazać wam, jak to, jak to u mnie e, na przykład działa. E, pamiętam, że wpadłem na pomysł jakiś czas temu, e, żeby e, dać mowę na TEDxie. TEDx, możecie wejść na e, Niemożliwe jest łatwiejsze niż myślisz, znaczy na YouTube'a poszukać Niemożliwe jest łatwiejsze niż myślisz e, i tam zobaczycie tą mowę. E, też linka dam pod spodem, to, e, to będziecie widzieli. E, I pamiętam, że dużo ludzi mówiło, po co ci to, e, masz tutaj, e, masz biznes, masz ten projekt, masz to, masz tamto, robisz e, tyle rzeczy i teraz jeszcze e, TEDx chcesz robić, e, to jest e, kupa przygotowania, organizacji i tak dalej, po co ci to jeszcze, tak? No ale się okazuje, że dzięki TEDxowi e, po prostu to się dosyć popularne stało i dużo ludzi się do mnie e, zgłasza z bardzo ciekawymi rzeczami, z bardzo ciekawymi projektami, z bardzo ciekawymi e, pomysłami, a także e, biznesowo. E, tak, to w jakiś sposób, no nie wiem, e, jeszcze nie mam, jak, nie, nie, nie mogę powiedzieć, żeby to e, jakiś, do jakiegoś konkretnego projektu doprowadziło, czy do jakiejś e, e, rzeczy z konkretnej zmiany, albo no nie wiem, jakiejś korzyści w moim, w moim życiu, ale z pewnością e, no nie jestem, e, znaczy ta, bynajmniej taka teoretycznie możliwość e, zachodzi. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, e, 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 pamiętam, na przykład no, jestem tutaj w Melbourne u, e, u, u miliardera, e, ale znaczy nie tylko miliardera, on jest najlepszym przedsiębiorcą świata. E, jest taka e, naj, największa, e, największe doradztwo biznesowe na, na świecie, czy globalne doradztwo biznesowe nazywa się Ernst and Young. I to są po prostu ci, którzy doradzają największym firmom, największym koncernom światowym. I oni raz w roku jakby wyznaczają, czy mianują najlepszych przedsiębiorców w każdym kraju. I czy wybierają najlepszego przedsiębiorcę w każdym kraju. Raz do roku oni przyjeżdżają do Monako, ci, ci zwycięzcy, krajowi zwycięzcy, i jest tam wybierany najlepszy przedsiębiorca świata. To się nazywa World Entrepreneur of the Year, czyli światowy przedsiębiorca roku. I właśnie Manny Stul jakiś miesiąc temu został światowym przedsiębiorcą roku, tego roku.
E, to jest ten miliarder, do którego tutaj przyjechałem. E, on mnie tutaj zaprosił do, e, do Melbourne w, w ramach mojego projektu. I, e, no i on tam, to jest taki dwudniowy, e, dwudniowy wywiad e, przeprowadziliśmy i on na przykład pisze w mailu e, jedno, jednym słowem, na przykład dinner, e, znaczy w sensie, czy idziemy też na, na dinner, na kolację. No i ja właśnie odpowiadam dokładnie, dokładnie tymi słowami. Why not? Dlaczegoż by nie? Tak? Nie szukałem dlaczego iść z miliarderem na, na kolację czy nie, tylko dlaczegoż by nie. No i się okazało, że bardzo ciekawa, taka bardziej prywatna rozmowa tam poza wywiadem. No, także zobaczymy, co tam, co tam z tego wyniknie. Albo inna rzecz, też jadę do, w najbliższym czasie do najlepszego przedsiębiorcy świata zeszłego roku. I to tam do, do Francji jadę i, i tam jest po prostu kwestia tego, że on, tam ustalamy jaka data, we, we wrześniu miałby więcej czasu, a teraz ma tam, podał mi tylko dwa dni, w jakich, w jakich to było możliwe. Jeden dzień to jest niemożliwy, ponieważ ja jestem, będę w Australii jeszcze, a drugi dzień to będzie no, zaraz, niedługo po przyjeździe. Ja wiem, że się za dobrze nie mogę przygotować do tego i wolałbym być lepiej przygotowany, ale sobie myślę, do września to nie wiadomo, co się może, co się może wydarzyć, więc lepiej po prostu tu i teraz. Spotkajmy się na tą właśnie z tą datą sierpniową, mimo że wiem, że będzie to dla mnie bardziej kłopotliwe, bo muszę tam więcej, wokół tego mam dużo terminów i też będzie mi ciężko się zdążyć przygotować, czy tam będę musiał, no nie wiem, trochę więcej się wysilić, ale wiem, że to będzie przez to, że zyskam czas, jeden miesiąc tego, przez ten następny miesiąc już następne rzeczy mogą się wydarzyć, tak? Czyli e, niektórzy ludzie się zastanawiają, e, czy robić to, czy nie, a niektórzy po prostu robią to i za ten czas, dopóki e, inni się zastanowią i się zdecydują, żeby podjąć jakieś działanie, to ci są już o wiele, o wiele dalej. A także zasadniczo nie czekajmy na jakąś optymalną chwilę, a na jakieś optymalne warunki, żeby stanie się co, co nie tego. E, bo często jest tak, że się, że się tam się wydaje, no nie, no poczekajmy, może właśnie będzie lepiej, to nie jest odpowiednia chwila, e, muszę się do czegoś bardziej przygotować, muszę bardziej, no nie wiem, się nauczyć czegoś tam. E, pamiętam, no wiem, że są ludzie, zanim na przykład chcą założyć biznes, a e, nie wiem, robią jedne, drugie, trzecie e, studia, jakieś kursy, czort wie co, a w rzeczywistości żadnego działania nie, nie podejmują e, w tym kierunku. E, I namawiam was do tego, żeby nie czekać na ostatnią chwilę, tylko po prostu no taka chwila po prostu nigdy może nie nadejść, tylko działać tu i teraz, tylko wziąć się po prostu, podjąć działanie, podjąć akcję, action, tak?
No to tyle z Melbourne. Dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Cześć.